Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce: pokład Orzeła 7. Misja: coś się popsuło w kiblu. No, wiem, że to żadna misja, ale coś musiałem napisać. A gdybym wiedział wcześniej, to bym się wysrał w bazie. A ja bym się wyszczał. Wyszczeć to się chyba możesz. Powinno spłynąć. E nie. Z tego wszystkiego to mi się srać zachciało. A to lepiej nie. Godzinę później, tajna baza Gwiezdnej Kawalerii. Co jest?
Kapitan Bomba!